Cześć, dzisiaj witam Was troszkę z niższej pozycji na kanale Lakierowniczka, dlatego że będziemy rozmawiać o frezarkach i to one są tutaj dzisiaj w pierwszym rzędzie, na pierwszym planie, ponieważ właśnie te frezarki będziemy za moment porównywać i rozważać. W dzisiejszym filmie chcę Wam doradzić, jaką frezarkę możecie sobie kupić, ale naszym podstawowym parametrem będzie to, żeby znaleźć frezarkę do użytku domowego, do robienia sobie paznokci w domu, czy sobie i mamie, koleżance i taką, która spełni wszystkie najważniejsze podstawowe funkcje, a jednocześnie będzie frezarką niedrogą, na którą można sobie pozwolić w domu. I bez w ogóle żadnej wątpliwości nie porównujcie dzisiejszych frezarek, które Wam tutaj pokażę, do frezarek, które możecie kupić na przykład za 50 zł, frezarki na baterię gdzieś zamówione z AliExpress, bo one, jak przykładacie ją do żelu, to ona staje, ta frezarka, można nią sobie narobić krzywdy, tamte frezy jakoś dziwnie tak biją i to nie jest ten typ frezarek, tu macie coś lepszego. I nie porównujcie też tych frezarek do frezarek profesjonalnych, których używamy w gabinetach kosmetycznych lub jeżeli macie możliwość oczywiście w domu, jak najbardziej, tamte działają zupełnie inaczej. Tam macie większą płynność działania, bardzo leciutkie rączki, te frezarki są delikatne, ale one też kosztują już gdzieś w granicach 1000 zł i wzwyż w nieskończoność. To są takie frezarki jak na przykład Maraton, Micron X. To są frezarki, które są profesjonalne i one będą lepsze. Jeżeli ktoś miał możliwość korzystania z tamtych, z tych pośrednich i z tych najtańszych, no to zdecydowanie będzie widział różnicę. Ale dzisiaj chciałam jako główny parametr zastosować to, co możecie wykorzystać u siebie w domu, na co możecie sobie odłożyć pieniążki i faktycznie jesteście w stanie kupić sobie do domu taką frezarkę. I ja mam tutaj dzisiaj trzy frezarki. Wszystkie trzy są testowane przeze mnie już przez bardzo, bardzo długi czas, więc mogę o nich powiedzieć Wam naprawdę bardzo dużo i bardzo dobrze je porównać. Będziemy brać pod uwagę parametry takie jak cena, moc, obroty, czyli zakres obrotów, funkcje obrotów lewych i prawych, regulację mocy, czy posiada ona pedał, wagę całego urządzenia, jak i wagę rączki, no i podstawek, czyli wygodę, estetykę całego tego urządzenia. Przejedziemy sobie po kolei od modelu pierwszego przez model drugi i model trzeci. Nie ukrywam, że ta kolejność nie jest przypadkowa. Tutaj jakość będzie szła w górę, Cena niekoniecznie, więc myślę, że warto jest obejrzeć sobie ten film w całości i wszystkie te parametry sobie porównać. Zacznę od przedstawienia Wam tych frezarek. Mamy tutaj frezarka JD700, model bardzo zbliżony parametrami do frezarki JD500. Właściwie nigdy nie znalazłam między nimi większych różnic, chociaż ja sama wybierałam model JD700 i mam tutaj już drugi egzemplarz. Pierwszy miałam w kolorze fioletowym i to było, słuchajcie, 7 lat temu, a ten model używałam jakieś 5 lat temu. Po niej przyszedł czas na frezarkę Sprint40. Tego modelu używałam 3 lata temu. I kolejny model, czyli model EXO, to jest dokładnie EXO sx5. Jest jeszcze wersja SX7, ona różni się tym, że wizualnie ma po prostu wkładaną rączkę w ten sposób, ale parametry są takie same. I to jest frezarka, której używam od 2 lat, czyli taka najświeższa, na której aktualnie pracuję. I będziemy porównywać wszystkie parametry po kolei. Będę Wam pokazywać, która frezarka ma jakiej wysokości parametr, a na końcu podsumujemy sobie, która tak ostatecznie wychodzi najfajniej i którą ja Wam polecam. I zaczniemy od pierwszego parametru, jakim jest cena. Jeżeli chodzi o frezarki, oczywiście w zależności, czy kupujecie te frezarki na Allegro, czy kupujecie te frezarki na przykład od znanych sklepów i macie tutaj logo danej marki, to jest to samo urządzenie, ale ma już logo firmy, lub kupujecie po prostu z zaufanych sklepów i dla mnie takim sklepem jest na przykład Active Shop, który ma w ofercie wszystkie te frezarki. I ja Wam będę porównywać cenę taką, którą znalazłam gdzieś po prostu najtańszą, podejrzewam, że zazwyczaj będzie to Allegro, i będę Wam porównywać cenę z Active Shopu, czyli z jednego źródła, bo mają oni akurat w ofercie wszystkie te frezarki. I ja przyznam szczerze, że ja akurat tam kupowałam zarówno tą frezarkę, jak i tą frezarkę, bo dla mnie liczy się też taki komfort, że gdyby coś było nie tak, albo chciałabym jakiejś gwarancji, albo wymiany, to mam gdzie uderzyć, to jest taki dosyć popularny, duży sklep. Natomiast te zamawiałam gdzieś na Allegro i też nic się nie działo, więc to nie o to chodzi, to jest ta sama frezarka. Tak samo te duże sklepy popularne, one mają w ofercie te same frezarki, jedyna różnica to jest ich logotyp. No i zawsze idzie to w cenę, tak jest chyba z wszystkim. No słuchajcie, kupujecie telefony czy jakąś elektronikę, zawsze gdy płacicie za duże marki, duże firmy, to płacicie po prostu też samej tej marce za ich logotyp, ale macie jakąś tam pewność, że macie gdzie uderzać do gwarancji i tak dalej.
Więc tak to będzie wyglądać. Będę Wam porównywać dwie ceny. Frezarka JD700, znalazłam ją w internecie za cenę 170 zł. Na Active Shopie znajdziecie ją za 190 zł. Sprint40 gdzieś w internecie śmiga za 130 zł, Active Shop ma cenę 170 zł. I frezarka EXO, która jest dosyć dużym skokiem, ona kosztuje gdzieś w internecie za 530 zł, na Active Shopie mamy cenę 599 zł. Jak widzicie więc, tutaj mamy najtańszą frezarkę, tu mamy frezarkę najdroższą. Między tymi dwoma różnica jest prawie niezauważalna, natomiast ta jest faktycznie trochę droższa. Zaraz się dowiecie też dlaczego. Moc. Moc frezarki jest podawana w watach. Tutaj mamy 35 W, 40 W, 48 W. Czyli jeżeli chodzi o moc, idą one w ten sposób po kolei. Jeżeli chodzi o obroty, ich regulacja zaczyna się od 0 do 30 tysięcy, do 25 tysięcy i do 35 tysięcy. Więc zakres jest dosyć zbliżony, największy jest w frezarce ostatniej. Jeżeli chodzi też o regulację, to macie w każdej z tych opcji dołączony pedał. Natomiast przyznam Wam szczerze, nigdy w życiu nie używałam tego pedału do regulacji mocy. Mało tego, ja nie znam osób, które go używają. Dlaczego? Po pierwsze, nie potrzebujemy zmiany tej regulacji tak na bieżąco. Ustawiamy sobie dany parametr i tak może zostać. Pracujemy stale. Stopą robiłybyśmy cały czas jakiś jednak ruch i to by nam po prostu cały czas skakało te obroty. To jest nam niepotrzebne, wręcz niepożądane. Poza tym ten pedał wcale nie jest wygodny, mamy wygodną regulację. No i możecie sobie zobaczyć, tutaj przesuwamy sobie po prostu po zakresie, który mamy możliwość. Tutaj przekręcamy delikatnie. Mamy podzielone to na trzy strefy kolorystyczne i jedziemy od najniższych obrotów do najwyższych. No i ostatni model, w którym też mamy pokrętło. Tutaj jest ta różnica, że na tym modelu macie zapisane dokładnie, jakie to są obroty. Tu jest 10 tysięcy, tu jest 20, 30 i 35. Jednak przy pozostałych też jesteście w stanie, znając pełen zakres, sobie mniej więcej ustalić, że w połowie macie 30 tysięcy, całość 30, więc w połowie 15 i jesteście w stanie też spokojnie do tego sobie dojść. Wszystkie trzy mają możliwość regulacji obrotów na prawe i lewe. W frezarce JD700 znajduje się to dokładnie. Tutaj przełączamy na stopę lub na rękę, a tutaj mamy obroty prawe, lewe i tu wpinamy rączkę. W frezarce Sprint40 mamy włącznik, wyłącznik na boku, mamy regulację na prawe i lewe obroty na boku również i na boku też wpinamy sobie rączkę. I w modelu EXO mamy tutaj Prawe i lewe obroty i na boku znajduje się wpięcie do naszej rączki. Więc wszystkie te frezarki mają regulację mocy, która jest dosyć wygodna. Tutaj jedyna frezarka, która ma zapis o tym, jakie to są obroty, ale jak wspominałam, nie jest to dużym problemem. Wszystkie mają dołączony pedał, którego nie używamy. Wszystkie mają dołączony zestaw frezów, którego nie używamy. Wszystkie mają lewe i prawe obroty oraz oczywiście wpięcie do rączki, każda w innym miejscu. Podstawki to też jest dosyć ważna rzecz, bo wbrew pozorom tą frezarkę gdzieś trzeba odłożyć. Frezarka JD700 ma podstawek tutaj do góry. To jest taka silikonowa guma, która, zobaczcie, się zrobiła bardzo żółta. Ona była transparentna kiedyś. No i możecie go położyć sobie w dowolnym miejscu, gdzie Wam jest wygodniej i odkładacie na nim swoją frezarkę. Sprint40 ma wbudowany do góry tutaj miejsce, w którym możecie tą frezarkę sobie, tą rączkę odłożyć, ale do zestawu, z tego co kojarzę, też był taki silikonowy dołączony, czyli możecie sobie odłożyć ją w innym miejscu lub dokładnie tutaj. EXO ma natomiast troszkę inną metodę, czyli mamy dziurkę, w którą wkładamy sobie po prostu naszą frezarkę, naszą rączkę. EXO ma jeszcze jeden plus, którego nie ma, pozostałe frezarki nie mają. Jak sobie zobaczycie od góry, tutaj mamy takie małe dziurki i w nie możecie sobie włożyć frezy, czyli opracowujecie na przykład skórki, używacie płomienia i frezu walca i na chwilę zmieniacie, odkładacie sobie tutaj, wkładacie frez i one Wam nie zginą. Więc wszystkie trzy mają tą funkcję podstawki, tutaj mamy dodatkowo funkcję tych małych dziureczek jeszcze na frezy. Kolejny ważny parametr, który będziemy porównywać, to jest kwestia wagi urządzenia i wagi rączki. I jeżeli faktycznie podróżujecie bardzo dużo, to będzie dla Was waga całego urządzenia miała znaczenie. Jeżeli podróżujecie mało, to zwracajcie uwagę tylko i wyłącznie na wagę rączki, a to jest, słuchajcie, bardzo ważne. Praca frezarką zajmuje nam wbrew pozorom prawie połowę stylizacji często. No może nie połowę, ale jednak ileś czasu przez cały dzień, jeżeli wykonujecie więcej stylizacji, to tego czasu się trochę spędza z tą rączką w dłoni. I gdy ona jest ciężka, uwierzcie mi, to jest bardzo niewygodne. Trudniej się pracuje, obciąża nam to dłoń i jest bardzo, bardzo duża różnica. Porównam Wam najpierw wagi urządzenia, ale myślę, że sama wizualizacja już Wam pokazuje, która jest najbardziej kompaktowa i wygodna. Ważyłam urządzenie bez zasilacza, bez rączki. Chodzi o samą tutaj to urządzonko. JD700 waży 900 gram, więc prawie kilogram frezarki. Sprint40 ma 540, więc już prawie połowę. Natomiast EXO waży 370, jest malutka i najbardziej kompaktowa.
Natomiast ten ważniejszy parametr, czyli waga rączki. Mamy tutaj rączkę z frezarki, która waży 230 gram i to jest naprawdę ciężka rączka. Jak teraz ja już nie używam tej frezarki od długiego czasu, jak sobie ją chwyciłam, to naprawdę to jest bardzo ciężka rączka. Sprint40 ma już dużo lżejszą, 140 gram, więc naprawdę leciutka. I tutaj zważyłam sobie EXO, ona ma wagę 180 gram, więc chociaż powiem Wam, że wszędzie na stronach pisze 130, więc nie wiem, czy chyba... No ale ja ważyłam z całym tym kablem. O! To jest też ważny element, bo ona ma bardzo długi kabel, więc może ten kabel, może sama rączka faktycznie ma 128, natomiast 180 jak zważyłam z kablem, ale te też ważyłam z kablami, więc po prostu tak będzie nam najłatwiej porównać. Także jeżeli chodzi o wagę urządzenia, mamy kilogram, 500 gram i 370, ale jeżeli chodzi o wagę rączki, mamy 230, 140 i 180. To jest bardzo ciężka rączka. Naprawdę, te myślę, że można by porównywalnie. Kolejny aspekt wizualny, wygody używania i tak dalej. No jeżeli podróżujecie i potrzebujecie włożyć tą frezarkę do kufra, przewozicie ją, no to ta jest dużo mniejsza. Myślę, że tutaj nie ma co dyskutować, jest najbardziej kompaktowa. Jeżeli to dla Was nie ma znaczenia, zaletą tej frezarki jest to, że można na niej coś podłożyć, postawić, natomiast najczęściej stawiałam na tym tą rączkę, więc w sumie wychodziło na to samo, co w pozostałych frezarkach. Wygląd estetyczny. No tutaj chyba to jest najmniej ważny parametr, bo przyznam szczerze, że ważne, żeby ta frezarka miała odpowiednią moc, odpowiednie obroty, to są najważniejsze rzeczy. Ale jeżeli estetyka ma jednak dla Was takie większe znaczenie, to popatrzcie sobie i same ocencie, która podoba Wam się najbardziej. No ja myślę, że rozważałabym raczej wizualnie te dwa modele. Co jeszcze można powiedzieć? Muszę powiedzieć trochę więcej o tej frezarce, dlatego że ona się wyróżnia od tych dwóch jeszcze jedną rzeczą. To jest frezarka bezszczotkowa. Ona działa bardzo cicho. Ona działa bardzo płynnie. Ma soft start, czyli delikatnie przyspiesza obroty, bardzo płynnie pracuje, bardzo delikatnie pracuje. I jeżeli ktoś pracował na tych frezarkach, będzie widział bardzo, bardzo dużą różnicę w porównaniu do tej. I celowo zostawiłam te trzy frezarki, bo te kosztują około 200 zł, a ta około 600. To jest bardzo duża różnica, ale w zależności od tego, ile pracujecie i jak pracujecie, ja kupiłam tą i ani razu nie wróciłam do tych poprzednich.
Więc naprawdę ta kolejność tutaj jest uzasadniona. To jest frezarka, którą miałam jako pierwszą i byłam z niej zadowolona, ale jak przerzuciłam się na tą, było mi znacznie wygodniej. Ona była troszkę lżejsza, przede wszystkim największa różnica lżejsza. I to myślę, że był największy parametr. Jest też troszkę mocniejsza, więc mi się nią lepiej pracowało, ale słuchajcie, gdy wypróbowałam tą frezarkę, to do poprzednich już nie wróciłam. Te zostały mi po prostu jako frezarki zapasowe, a właściwie po to, żeby nagrywać takie filmy jak dzisiejszy z porównaniami dla Was. Ta frezarka przez swoją leciutką rączkę, bardzo ciche działanie, a przede wszystkim przez tą płynność ruchów, przez ten soft start, jej używanie to jest po prostu jak masełko, ona śmiga nam po płytce paznokcia, co daje stylistce bardzo duży komfort pracy, wygodę, ale to jest też fajne dla klientki, bo jest cichutko, bo jest delikatnie, tej frezarki po prostu nie czuć, więc naprawdę, jeżeli macie możliwość, to jest świetna frezarka. I myślę, że teraz przejdziemy płynnie do bardzo krótkiego podsumowania, bo właściwie podsumowanie możecie sobie zrobić same. Rozpiszcie parametry, które dla Was mają znaczenie, bo ja Wam wymieniłam wszystkie, ale dla części z Was nie będzie miała znaczenia waga urządzenia, bo waga rączki na pewno będzie miała, to już Was zapewnię. Wygląd estetyczny może nie mieć znaczenia, dla niektórych może nie mieć znaczenia na przykład cena, bo niektórzy mają większe możliwości. Więc porównajcie sobie te parametry, które są dla Was najważniejsze. Natomiast jeżeli ja miałabym Wam doradzić, jeżeli macie możliwość i chcecie sobie odłożyć troszkę dłużej albo na przykład skorzystać z opcji prezentu od kogoś lub dołożenia się do prezentu, bez porównania ta frezarka to jest zupełnie inna jakość od tych dwóch. Jest naprawdę dużo fajniejsza, cichsza, lżejsza, płynniejsza i bardzo polecam Wam, żeby faktycznie iść w tą stronę. Natomiast jeżeli nie macie takiej możliwości, ten budżet zdecydowanie przerasta Wasze możliwości, to z tych dwóch szłabym w Sprint40. Lżejsza przede wszystkim, lżejsza rączka, lżejsze urządzenie, mamy troszkę większą moc, mamy bardzo wygodne małe urządzenie i ja tą frezarką bardzo dużą różnicę widziałam, przesiadając się z tej JD700 na tą. Długo nią pracowałam. To jest frezarka, która bardzo stała się popularna ostatnio i dlatego też ona ma teraz cenę niższą od tej. Jak ją kupowałam, to była sporo droższa i jej cena bardzo spadła, więc w tej chwili naprawdę to jest niedroga, a fajna frezarka. Więc z tych wszystkich polecam Wam tą, przede wszystkim mój numer 1, a jeżeli miałabym wybrać niższą wersję cenową, wybrałabym tą frezarkę.
I tak wygląda porównanie dzisiaj tych trzech frezarek. Jak Wam wspominałam, w ogóle bez porównania te wszystkie frezarki do 100 zł, naprawdę tam, ja przeglądałam tyle razy, tam nie znajdziecie nic, co zapewni Wam taki komfort pracy jak któraś z tych frezarek. No i nie porównujcie też do tych frezarek za 1000 zł, bo one działają jeszcze fajniej od tej i one naprawdę aż płyną. One mają też inną moc, one nadawają się do pedikiru, one nadają się też do przede wszystkim dużej ilości wykonywanych stylizacji, ale w domu prawdopodobnie takiej nie potrzebujecie. Jeżeli macie możliwość, oczywiście cena bardzo adekwatnie rośnie z jakością, więc jeżeli macie tą możliwość, to skorzystajcie sobie, kupcie sobie trochę droższe urządzenie, będziecie widzieć różnicę. Przy frezarkach chciałabym wspomnieć o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. Frezarką można sobie zrobić krzywdę. Frezarka to jest urządzenie, które piłuje. Piłuje z ogromnymi obrotami, z ogromną prędkością. Więc słuchajcie, jeżeli nie miałyście do czynienia, poćwiczcie najpierw na tipsach. Zobaczcie, na jak krótko wystarczy przyłożyć frez do płytki, żeby ona nam starła całego tipsa i zrobiła w nim dziurę. Sprawdźcie sobie to. Tak samo skórki. Nie wbijajcie tych frezów gdzieś pod skórę bardzo głęboko. Frezami pracujemy naprawdę bardzo delikatnie. Używając frezarki nie używamy docisku, nie robimy nic siłą. Tutaj obroty ścierają produkt, a nie nasza siła dłoni, więc nie przygniatajcie jej do płytki paznokcia. Jeżeli gdzieś zauważycie zaczerwienienia, zacznie Was coś piec, zauważycie, że płytka robi się miękka albo jakieś powstają niepokojące objawy, prawdopodobnie płytkę przepiłowałyście, więc unikajcie wtedy frezarki, poćwiczcie na bezpieczniejszym jakimś modelu, czyli właściwie no, tipsy chyba są najlepszym rozwiązaniem na początek. Później ja jak uczyłam się pracy z frezarką, zaczęłam właśnie od tipsów, żeby sobie przetestować, jakie możliwości ma moja frezarka, a później pracowałam na sobie, bo na sobie bardzo dużo czujemy. Czujemy, czy gdzieś nas już delikatnie boli, czy piecze. Takie uczucie nie powinno występować. Praca frezarką ma być w pełni komfortowa, bezbolesna, bez pieczenia, bez żadnych takich nieprzyjemnych efektów. Druga sprawa. Wspominałam Wam o tym, że frezy z tych zestawów się do niczego nie nadają. No i to jest prawda, tych frezów praktycznie nie używamy. Nie potrzebujemy też miliona frezów, ale o tym, jak ściągać prawidłowo lakier hybrydowy frezarką i jak opracowywać skórki frezarką, nagrywałam dla Was dwa osobne filmy. I tam pokazywałam też frezy, jak ich używać. Czyli patrzeć, na jaką gradację, z jakiego materiału wykonany, jaki kształt mają. Tam wszystkie informacje znajdziecie. Więc ja zostawię Wam gdzieś tutaj, ale przede wszystkim na dole w opisie te dwa filmy. Obejrzyjcie je sobie i uzupełnijcie wiedzę z tą, którą mamy dzisiaj. Praca frezarką to jest, słuchajcie, najlepsze, co mnie w stylizacji paznokci spotkało. Ściąganie hybrydy w te kilka minut, opracowywanie skórek tak dokładnie, w tak szybkich, krótkich ruchach, to jest po prostu najlepsze, co może być i bez frezarki pracy sobie nie wyobrażam.
Ale o paru rzeczach trzeba wiedzieć, parę rzeczy trzeba sobie potestować i wtedy będzie idealnie. Dobrze, jaką frezarkę macie? Jaką używacie? Jaka Wam się sprawdza lub która Wam się nie sprawdziła? Dajcie koniecznie znać, bo ja chętnie do tej wiedzy na temat tych trzech urządzeń, które porządnie przetestowałam, dołożę Wasze doświadczenia i dowiem się chętnie czegoś o tym, jakie frezarki polecacie lub nie. Myślę, że między sobą też fajnie wymieniać się takimi doświadczeniami. Czekam na Wasze komentarze, wszystkie dotyczące frezarek. Porozmawiajmy troszkę. Dziękuję Wam za obecność w dzisiejszym filmie. Polubienia, komentarze i subskrypcje. Dziękuję, że jesteście ze mną i do zobaczenia w kolejnym filmie.